Kiedy ktoś mi życzy miłego dnia w pracy. Zostawiłem moją laskę samą na pięć minut, a ona już odwala jakiś szajs. Kiedy siedzisz z tyłu, ale bardzo chcesz uczestniczyć w rozmowach, które toczą się z przodu. Kiedy na imprezie wszyscy jesteście pijani i opowiadacie sobie niestworzone historie, których nikt rano i tak nie będzie pamiętać, pomieszczenie, ściemniaczy. Będą idealnie pasowały do jego sandałów. Ja po pięciu minutach w pracy. Kiedy wspominasz stare dobre czasy, jak burger w maku kosztował złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. Kiedy prosisz żonę o kod PIN do jej telefonu, a ona mówi, to data moich urodzin, w porządku, zachowaj swoje tajemnice. Kiedy mapy Google powiedziały, że dojedziesz w osiemnaście minut, a dojechałeś w siedemnaście. Gdy ktoś za bardzo głaszcze twojego pupila. Pani od matmy zadaje zadanie dodatkowe, mama rób te zadania. Ja, to dla chętnych, mama, ty jesteś chętny. Nikt, Menel, kiedy czekasz spokojnie na wieczorny podmiejski, pozwól, że ci się przedstawię. Zasnął przy mnie, czekając aż skończę pracować. Kiedy dopiero co usiadłeś i mama cię znów po coś woła. Kiedy idziesz do muzeum i okazuje się, że już tam jesteś. Kiedy ktoś powie, że miłość wisi w powietrzu. Gdy już wszystkie sposoby zawiodły. Kto w dzieciństwie rozwalił takie drzwi? Babcia, co chcesz pod choinkę, wnuczku? Seba jakieś zajebiste felgi do golfa, babcia nic więcej nie mów. Kiedy on ma wolne, a ty musisz iść do roboty. Trzecia w nocy, normalni ludzie, ja. Kiedy tak ci się nudzi w pracy, że zaczynasz ją wykonywać. Ja, mamo, mogę iść na imprezę? Mama, a będzie miał kto cię odwieźć? Ja pewnie. Dzisiejsze dzieciaki nie zrozumieją. Tęsknię za tobą, nie. Odpisuj tutaj, to tel mojej mamy. Kiedy wbijasz ekipą do marketu po żarcie. Dzieci do dziesięciu lat jedzą za darmo. Super, on ma dziewięć. Tato, przecież ja mam, ojciec.
Kiedy sprzedasz wszystkie czereśnie i wydajesz hajs na głupoty. Szanowny panie, proszę mnie postawić. Jestem menadżerem. Europa, Afryka, Polska. Robot ateista, nikt mnie nie zbudował, ewoluowałem z odkurzacza. Ja lajkujący wszystkie jej posty, żeby jej facet myślał, że ze sobą gadamy. Moje życie, moje zasady. Polki mają dwa nastroje. Nowe parkingi w centrum Warszawy. Kiedy śpię spokojnie, ale przypominam sobie, że jestem w pracy. Dawaj mnie na odcinek, to mój stary wróci z mlekiem. A obiecywał, że ma dom z basenem. Uber Eats chciał dowodu na to, że nie otrzymałem zamówienia. Kiedy robisz zakupy przed długim weekendem. Kiedy na paczce jest napisane, że to porcja dla kilku osób, ta akurat. Mama, kiedy będę miała wnuki? Ja? Ja kiedy obudziłem się przed czasem i leżę jeszcze aż się spóźnię. Ja próbujący przeczytać cokolwiek bez okularów. Kiedy zapomniałeś, że włożyłeś piwo do lodówki? Pewnie jedzie do krainy piłeczek. Za każdym razem, gdy robię miejsce w lodówce, kot myśli, że to dla niego. Co dziecko dziedziczy po ojcu? Długi. Kiedy obudzisz się jeszcze pijany? Ja jestem taka zestresowana i zdenerwowana. Ktoś po prostu wyluzuj. Och, dziękuję. Cudowna rada, od razu mi lepiej. Dalej pracujesz na poczcie? Nie, teraz w myjni samochodowej pracuję. Naganiam klientów. Dziś, podczas pracy jako kierowca, miałem ciekawego pasażera. Jakiego masz psa? Mopswajlera. Co rano widzi twój budzik, kiedy próbujesz go wyłączyć. Kiedy pokłóciłaś się ze wszystkimi domownikami. Kiedy walnąłeś żarcikiem na grupowym czacie i wszyscy polajkowali.
Napisz w komentarzu, jakie jest twoje ulubione jedzonko? Gdzieś w nowej pracy, idź do Kasi, ona jest bardzo miła i wszystko ci wytłumaczy, Kasia. Kiedy jesteś w trakcie trzeciego piwka, a góral ci mówi, że kybel jest płatny również dla klientów i kosztuje dwadzieścia złotych. Tylko spójrzcie, to labrador. Rodzice podczas tankowania samochodu zamykają okna i każą mi siedzieć w aucie, żebym nie wdychał benzyny, mały ja. Gdy tylko zatankowali i otworzyli drzwi. Młody śpi na robocie, a miał pomagać. Kiedy używasz naturalnego zoomu. Ja jadąca do pracy, żeby dać z siebie wszystko. Ta majestatyczna foka lądowa przesypia nawet dwadzieścia dwie godziny dziennie. Rodzaje błędów ortograficzne, stylistyczne, interpunkcyjne, wybór przyszłego zawodu w wieku dziewiętnastu lat. Muszę przyznać, że wszystkie te godzille wyglądają naprawdę świetnie. Mój chłopak dziś nie poszedł do pracy, bo nasz pies kaszlał. Zabraliśmy go do weterynarza i zapłaciliśmy dwie stówy, żeby dowiedzieć się, że udawał. Napisz udawał, jak oglądnąłeś do końca.